W następnych wyborach Polacy opowiedzą się, czy chcą Polski w Europie, czy chcą Polski izolowanej. W następnych wyborach Polacy odpowiedzą na pytanie, czy chcą państwa wyznaniowego i fanatycznego, czy normalnej, świeckiej, wolnej republiki. I wreszcie w następnych wyborach Polacy odpowiedzą na pytanie, czy chcą być wolni jako obywatele i wolni jako społeczeństwo. Nie chcemy żyć w kraju, w którym pani, która się zajmuje zabobonami u ojca Rydzyka, będzie ekspertem Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji i zabierała będzie nam prawo do wolnej informacji. W Polsce istnieje bardzo silna instytucja, jest nią Kościół katolicki, która ma wszelkie możliwości i cieszy się pełnym poparciem i przywilejami ze strony państwa, aby głosić swoją naukę w dziedzinie etyki seksualnej. Z jakichś powodów bardzo wielu Polaków, tej katolickiej większości, akurat w tej dziedzinie swojego kościoła nie słucha. Bo jesteśmy za wolnością i jesteśmy za tym, by od tej najbardziej intymnej sfery życia, jaką jest ludzka seksualność, politycy trzymali się jak najdalej i zostawili ją ludziom, bo to oni powinni sami decydować, co jest dla nich dobre, a co jest dla nich złe. Że my patrzymy na naród jako całość, nie na Polaków lepszego i gorszego sortu i my w Polsce wam prawa do życia nie odmawiamy, a wy nas z Polski, co wczoraj powiedziała wasza posłanka, chcecie wyrzucić. Ale nie wyrzucicie nas z Polski, bo nie wyrzucicie większości, która was nie chce.